Teraz z kolei czas na gościa Radia Plus w letnim studiu w Gdańsku przy ulicy Długiej. A będzie między innymi o tym, jak po prostu nie zgubić się w Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Autorki przewodnika po Trójmieście są gośćmi Iwony Dębskiej.
Rozmowy na plaży.
Lwi Przewodnik po Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Tak nazywa się ta książka. W Radiu Plus już o tym mówiliśmy, a dzisiaj dwie sympatyczne panie ze mną, pani Elżbieta Bansleben i Katarzyna Antończyk. Mimo różnicy w nazwiskach panie są mocno ze sobą związane, bo panie są siostrami.
Tak, zgadza się. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i ten duet rodzinny zadziałał w postaci tej książki. Skąd pomysł, żeby napisać po pierwsze wspólnie, a po drugie, dlaczego właśnie taka książka? Przewodników po Gdańsku jest już sporo. Czym ona się różni od tych, które mamy na rynku?
No ja muszę powiedzieć, że rzeczywiście jest sporo przewodników po Gdańsku, natomiast brakuje tego, co jest przeznaczone dla dzieci. Ten przewodnik nie tylko opisuje najbardziej podstawowe zabytki, które możemy zwiedzić wspólnie z dziećmi, a też sposób tego zwiedzania jest troszeczkę inny. Proponujemy takie zwiedzanie, które może dzieci nie obciąża, nie nudzi, gdzie dzieci będą z radością podchodzić do obrazu, na przykład oglądając Sąd Ostateczny w Muzeum Narodowym, mogą poznać różne fragmenty i po prostu to może je zaciekawić. Także taki mamy sposób na to, co jest znane, a jednocześnie pokazujemy to, co jest może mniej znane. Są różne takie miejsca na spacery, ale też i różne atrakcje turystyczne, które niekoniecznie nawet mieszkańcom Trójmiasta nie są bliskie czy znajome. I może ja tutaj poproszę siostrę, bo jest taka jedna atrakcja, która jest szczególnie jej bliska i do której zaprasza wszystkich, a mało kto o niej wie. Kasiu.
Tak, moją ulubioną atrakcją jest zdecydowanie opływ Motławy w Gdańsku. Jest to atrakcja, która jest oddalona teraz od nas, od letniego studia Radia Plus, dosłownie o 15 minut piechotą. No i nadaje się do zwiedzania przez cały rok właściwie, a jest zupełnie nieznana właśnie nawet gdańszczanom, którzy mieszkają w pobliżu. Są to fortyfikacje XVII-wieczne, o których właśnie niewiele osób wie, a które są fantastycznym miejscem na spacer.
Panie się pracą podzieliły dość konkretnie. Jedna pani napisała, a druga pani zilustrowała. Tak?
Tak, Kasia.
Czy to wynika z tego, czym się panie zajmują na co dzień, czyli z zawodów, które panie wykonują?
Tak jakby można powiedzieć, że nasze zdolności są w pewnym sensie właśnie podzielone i dlatego też ten przewodnik przyjął taką, a nie inną formę. Siostra przepięknie pisze, ma lekkie pióro i bujną wyobraźnię, tak więc Tak więc dzięki niej powstały te ciekawe opowieści o lwiątkach.
Przelała ją na papier, tak?
No a z kolei ja dzięki studiom na Wydziale Architektury, a do tego jestem przewodnikiem po Gdańsku, Sopocie i Gdyni, co zdecydowanie pogłębiło moją wiedzę Trójmiasta i dzięki czemu jakby ten przewodnik ma dobre podłoże merytoryczne.
Czyli bardzo profesjonalnie się panie przygotowały. Z tego co wiem, pani zawodowo nie zajmuje się pisaniem, tak? Czy może już od tej książki tak?
To znaczy ja jestem adwokatem, także ja piszę na okrągło, <laughs> aczkolwiek trochę co innego rzeczywiście, bynajmniej nie dla dzieci i faktycznie muszę powiedzieć, że ta książka się tak sama pisała przez pewien czas.
A. Tylko że może nieco inne rzeczy. Mhm. I nie dla dzieci, tak?
Koncepcja w ogóle, takie pierwsze pani pytanie było, jak to powstało. Ja mam dwoje dzieci w wieku lwiątek mniej więcej i myśmy razem właściwie od kiedy córka starsza się urodziła, jeździli po Trójmieście i też po okolicach Gdańska zwiedzaliśmy wspólnie i później, żeby jej utrwalić różne historyjki czy różne miejsca, żeby jej przypomnieć, gdzie byliśmy, no to te historyjki powstawały, one się ciągnęły potem na zamówienie jeszcze wielowątkowa fabuła, którą oczywiście skróciłam tutaj, ale powiem też, że dla mnie to <laughs> był relaks po tych wszystkich pismach, które przez cały dzień piszę i człowiek ma nawyk pisania oczywiście, ale zupełnie jest to co innego.
Bo jest po pierwsze inny język, tak?
Także
Po drugie sprawy, kaliber po prostu poruszanych przez panią zawodowo spraw jest zupełnie inny, więc to była odskocznia, tak? Można było tę wyobraźnię troszeczkę na inne pola przenieść.
oczywiście, tak. I to była wielka przyjemność też.
A proszę powiedzieć, jak się pisze w duecie, bo to nie musi być wcale łatwe. I jeszcze w duecie siostrzanym. Czy panie się sprzeczały podczas pracy?
Zdarzało się, <laughs> zdarzało się.
Trudno przyznać, że nie, ponieważ właśnie taka intensywna praca przez kilka miesięcy zdecydowanie właśnie prowadzi do różnicy zdań czasami, ale zawsze udawało nam się znaleźć kompromis. I myślę, że te kompromisy też na pewno ulepszyły książkę, ponieważ każda z nas no jakby była poprawiana przez drugą w różnych aspektach. No i to było bardzo obiektywne, to było bardzo zawsze obiektywna i surowa ocena ze strony drugiej osoby, tak jak to tylko w duecie siostrzanym, myślę, może być.
Jeszcze jeżeli mogę powiedzieć, to myślę, że bardzo ułatwiło to tą współpracę technika, bo myśmy pracowały w dwóch różnych miejscach. Ja mieszkam w Gdyni i Kasia obecnie mieszka w Gdańsku. Pochodzimy z Sopotu, stąd w ogóle Trójmiasto jest dla nas absolutnie pod każdym względem nasze własne. Natomiast no, pisałyśmy na odległość i myślę, że kabel telefoniczny, który gdzieś tam nas dzielił, mógł uspokoić czasami te emocje, które się wiązały. Rzeczywiście bywało, że tam walczyłyśmy, zwłaszcza o zawartość, dlatego że tam jest ponad 60 miejsc opisanych i one są rzeczywiście subiektywne. To znaczy oprócz tego, co jest konieczne, tutaj Kasia dbała o to, żeby było to wszystko, co jest konieczne dla każdego turysty, to są takie miejsca, które są właśnie nasze ulubione i gdzie staramy się, żeby te dzieci dotarły.
Mhm. Czyli można po prostu pójść drogą mniej uczęszczaną, tak?
Także to
Nie tymi głównymi szlakami. Na tym polega też jakby wartość tego przewodnika. Gdzie można sobie troszkę więcej zobaczyć? Kto jeszcze nie ma książki, czy panie mają jakieś fora, na których można trochę o niej podyskutować?
Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich na nasz profil na Facebooku, który łatwo znaleźć, ma taki tytuł jak Przewodnik, czyli Lwi Przewodnik po Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Tam jest w środku pokazana zawartość jednej strony, także tam jest takie krótkie opowiadanie o tym, co lwiątka robią w Parku Oliwskim, obok są zdjęcia, ale równocześnie zamieszczamy informacje na bieżąco, co obecnie proponujemy, żeby użytkownicy Facebooka mogli i przyjaciele Lwiego Przewodnika mogli zrobić w czasie wakacji, gdzie wyjechać, niekoniecznie w Trójmieście, ale tuż obok, tak?
Czyli książka jest taka interaktywna, ona właściwie cały czas się w pewnym sensie zmienia, bo ona działa w przestrzeni. Bardzo paniom dziękuję. Ten siostrzany duet zadziałał fantastycznie. Lwi Przewodnik po Gdańsku, Sopocie i Gdyni. Autorki Elżbieta Bansleben i Katarzyna Antończyk były w naszym letnim studiu Radia Plus. Dziękuję paniom bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowy na plaży.